Czyli to dobrze, że sobie pomyślałem, że pewnie na dworze może coś być.
Fuck. Uh, this stinks so much.
O, shit. No tu też kogoś zajebawszy, no i co? O! O kurwa, co jest?
Fuck.
Coś wybuchło.
What the fuck just happened here?
<gasps> Moje auto!
Dude, shit!
Ała! Ale to jebie po uszach. Panie kochany. No i jak ja mam impostora złapać? Koniec gry? Nie no, umrzeć nie umarłem. Tylko co ja mam teraz zrobić? Get the impostor. No i jak? E? Ja pierdolę! Zawału dostanę. Zawału kurwa dostanę. Przysięgam. Cześć Vipero, dziękuję za rajdzika. Aż na kibel wejdę i się wysram chyba z wrażenia. I co ja mam tu teraz zrobić? No dobra, get the impostor, no ale jak? I poza tym ta gra... Czy mogę kurwa wstać? Co tam w szafce było? No właśnie nic się nie dało zrobić, wiesz? No co, get the impostor i co ja mam zrobić? Nie wiem, wybiec stąd? No nie da się. A ja tu nie widzę, żeby ktoś stał i czekał na mnie, nie? Jakby... Impostor się schował. No tak, bo impostor to ja. W T F, kurwa. To w śmietniku chłop siedzi? Na górze tam nie ma. No tak gra. Get the impostor. No ale jak? Ja nawet nie widziałem. Heh. Ktoś jakiś pomysł ma? Co mam kurwa zrobić?
Gro, proszę cię, przestań już trollować, już wystarczy. A w sumie w tą stronę nie próbowałem jeszcze pobiec. No nie, no, no nie da się. Ty, no. Ja. Ty, ja, on, co to za trio? O, tu coś jest. Ty, tu jakaś trasa jest. Ja pierdolę, ale się wystraszyłem.
Who's that?
Kim jesteś, gnoju?
Get back here!
Wracaj tu!
Oh, shit! Where'd he go?
Kurwa. Gnój jebany mi uciekł. No dobra, ale jak ja mam to może obejść? Ty, no... Kocham, kocham tą grę. Dobra, kocham tą grę, cudowna jest. Nie, ale no kurwa. To musi być dziś klucz, nie? Gdzie masz klucz? Przyznaj się, gnoju. Czy tu gdzieś? Pierdolę, uwielbiam, nie? Z... Może w szafce był. No nie był.
Shit!
Chyba nie było, no nie wiem, idę sprawdzę. Nie wydaje mi się, bo... No bo mi się nie wydaje. Bardziej, że klikałem i nic się nie działo w tej szafce, no patrz. O kurwa! Dobra, teraz już chyba jest w tej szafce. Pierdolę, zesram się. Naprawdę, ta gra doprowadzi do tego, że ja dzisiaj narobię w spodnie, nie? Znaczy mi jest tak gorąco, że ja pierdolę, nie? Teraz się wystraszyłem, a widzisz? Osaka tam pewnie niewzruszony, kurwa, siedzi. Papierosek pali. No, kurwa, słaba gierka, słaba. Resident Sleeper. No. Dobrze, misiu. Dobranoc.
No jak mam teraz zawału nie dostać? Dobra, no ale chcę dzisiaj tą grę skończyć, no to... Powinno się udać chyba, nie? Miała być gra na dwie godziny, my już kurwa dwie godziny gramy. Tak tylko chciałem napomknąć jak coś. O kurwa, lep na muchy, co się w łeb ten zawsze.
This looks like one abandoned shed. What the fuck? That's a lot of cash.
To se wezmę. Angel's Nest. Important. Aha. Mhm. Gówno jest. No ten nóż to by się przydał, może bym sobie go wziął po prostu, co? Mam tu gdzieś mordercę, ale chuj tam, ja sobie zapalam światła, pewnie. No to jest syringe po prostu. O, no i znowu nie mogę wstać. Hmm. <gasps> Gdzie jest klama? Gdzie jest klamota? Gdzie jest kurwancka klamota? Tu jest nóż. O, cóż coś jest. Kluczyk. Dobra. A co w kiblu? Playboy wisiał. Dobra. Pasuje robota. Ale tu nic nie ma. No i czemu ta gra mi znowu to robi? Mam jakąś szufladę, która się nie otworzyła? Drawer, a co to jest drawer? Ta cienka szuflada? <gasps> Kurwa, jej nie zauważyłem w ogóle.
What happened?
Karki. No dobra, ale po co mi te magazynki tu? Drawer to szuflada. No to ja nie wiem, ja, człowieku. Są trudne rzeczy.
Chcesz siekierę? To nie jest zwykłą, tylko Rusty Axe.
Huh. The Angel's Nest.
Bierz fura i spierdzielaj.
I need to call Lucas.
Mnie zastanawia, po co tam te magazynki były. Bo może tu gdzieś kurwa klamota leży, a ja... Jak łeb po prostu odjadę. No nic. Spierdolka.
Who's there?
O, y!
Ah! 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 Ah!
I co teraz? No nie wiem, no widzę to samo co wy.
Hello, your ears, you murdered. Your all-time favorite. Bye.
What the f... Co to kurwa jest? Ja pierdolę. O co tu chodzi? Gdzie ja teraz jestem? W jakiejś kostnicy?
Where the fuck am I?
Pacjent trzynasty. Jestem w jakiejś klinice teraz. O kurwa, ciężko to kliniką nazwać w ogóle.
What? He tried to use me as an experiment.
On mnie... Co? On mnie w eksperymentach użyje. Co za gnoje. Jakiś krzyż tu jest.
I następny. Wstrzyknął ci coś? No, zauważyłem.
Is this a fucking bunker?
Gdzie ja kuźwa jestem?
I need to get out of here as soon as possible.
Hmm. Kawa. I love my job. Kurwa, no pięknie, nie? Co ja mam z tym zrobić? Nie otworzyłeś drzwi? Nie, chyba same się otworzyły, wiesz? Ale one... A, jeszcze jest jakieś wyjście, dobra.
I need to be careful right now.
Ej, mega mocna jest ta gra, szczerze.
Fuck!
Kurwa, on już wie. Tędy nie, do, pi- do piwnicy jeszcze schodzę. No, to już G G jest, słuchajcie.
What the fuck is this place?
Gdzie ja jestem? I czemu nie mogę wziąć tego klucza? No w tej sytuacji to trochę głupie. Bo tu prąd jest w wodzie, to lepiej nie wchodzić. Może się to źle skończyć. O! I co teraz? W T F?
Hmm.
Hmm. A, dobra. Wszystko jasne. Co to jest za jakiś... Chuj tu chodzi.
What?
Co to? O co tu caman jest, nie? O, ale szybko po tej drabinie włazi. Akurat mogliby poprawić, ale... Ja w jakimś klasztorze teraz wyszedłem.
Czy ta gra jest na pewno na dwie godziny? Chapter czwarty. O chuju złoty.
What the fuck?
Dobra, idę w kimę. No ja chyba też.
Where am I?